4:30 rano w sobotę. Dzisiaj jest 19 maja. No, jestem po nocy. Słońce nie zaszło chyba w ogóle, bo ciągle jasne było. Także ogarniam się i jadę. O, już tu sąsiedzi, kamper obok pojechał. Pozdrawiam. Bo rozbiłem jakiegoś ptaka, gołębia chyba. Ale reflektor cały. No, uderzenie było dosyć mocne. Dobra, jadę dalej. 6:36, sobota rano. Już niedaleko, niedaleko granica. Tablica oznaczająca, że przekraczam koło podbiegunowe. Czy jak to się tam zwie? Proszę. Już się wpisałem. O. <laughs> Naklejki nie mam. Płyną strumyczki, śnieg jeszcze. Stoją przy drodze. O. Droga cały czas taka droga, renifery przy drodze stoją. Łosia chyba widziałem też. No. O, widzę, coś tam stoi. Właśnie. Tu, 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 o. A, to ren jakiś wychudzony. No. Także jadę tankować jeszcze 20 minut do stacji. Dobra, tankowanie. Taki automat mamy. Podam mi kartę. A no dobra, kod, PIN. Ok.
Ska av
Dobra, wyciągnęliśmy kartę i tankujemy.
Nej, vi kan dricka vatten.
Muszę trzymać. 16. W miejscu stacjonuję, pusty parking. Rzeka, tutaj ten lód jeszcze leży. No, piknik w Finlandii.
Jaja muszą być. Mój sprzęt <laughs> kempingowy. 15 stopni, pięknie, ciepło. To jest jakiś kemping prawdziwy. Reniferów dużo się kręci. Pozdrawiam. Jeszcze lodu dużo tutaj. Wjeżdżam do Norwegii właśnie. Godzina 13:13 polskiego czasu. A tutaj zamarznięte jezioro jeszcze. Tutaj już lasu nie ma w zasadzie, są takie małe, niskie wierzby. Taka tajga bardziej. Przechodząca w tundrę chyba tak to się nazywa. 5 godzin ponad jeszcze do Nordkapp. Słychać, jak się topi, jest 18 stopni. Zima się cofa dopiero tutaj. Brzozy jeszcze nawet pączków nie mają. Kolano mnie boli jak cholera. Lód włożyłem tutaj i robię sobie chłodzenie. No, od razu lepiej. Wezmę sobie trochę śniegu na zapas i w samochodzie przyłożę do kolana, bo od razu mega lepiej. Ściereczkę zawiniemy, proszę. O. I gumowce się przydały. Podmokłą jest ziemia. No. Teraz jadę dalej. Jeszcze 200 kilometrów. Już takie pustkowia zupełnie teraz. Ostatnie miasto minęłem. Także 200 i Nordkapp.